Cześć, cześć, z tej strony Magda. Dzisiaj robimy krokiety z grzybami i serem żółtym. Grzyby przesmażone na maśle z cebulą, pieprzem oraz wegetą. Teraz nadchodzi chwila, bo to już mi ładnie odparowało. Dodajemy ser żółty. U mnie będzie to ser żółty w plastrach, ponieważ nie miałam w kawałku. Tak więc za chwilę to wymieszamy i będzie świetny farsz. Farsz już będziemy wyłączać, gdyż jest on już ładnie ciągnący. Do krokietów robimy również barszczyk. Tutaj mamy przygotowaną ładnie włoszczyznę, gotujący się wywar z kurczaka. Tak więc warzywa chlub i gotujemy. Sos czosnkowy, trzy łyżki majonezu, dwie śmietany, szczypta bazylii, sól, pieprz i szczypta cukru. Dwa ząbki czosnku starte na tarce, to wszystko wymieszane, zapach obłędny, nie będziecie rozczarowani. Nasz barszczyk prezentuje się tak. Kolor się ładnie uwydatnił, już jest taki buraczkowy, no ciężko mi to tak pokazać, ale jest kolor właśnie cudny. Potem jak dodałam soku z połowy cytryny, zakwaszony naturalnie, bez żadnych koncentratów, bez żadnych dodatkowych cudów. Dodałam jeszcze tylko troszeczkę pieprzu i tak jeszcze chwilę się pogotuje i kończymy. Smażymy naleśniki do krokietów. Naleśnik usmażony, nałożony farsz. Składamy, skręcamy i za chwilę będziemy obsmażać. Krokiety zwinięte obtaczamy w jajku, bułce i dajemy na olej. Tak wyglądają usmażone krokieciki, nasz sosik, barszczyk, pyszny jest, już próbowałam. I mój wspaniały krokiecik prezentuje się tak. Smacznego!